Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W okresie od 29 listopada do 6 grudnia odnotowaliśmy łącznie trzy zdarzenia. Były to trzy pożary. 2 grudnia około godziny 19:40 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze przewodu kominowego w budynku wielorodzinnym w Głubczycach przy ulicy Słowackiego. Zadysponowano na miejsce trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Głubczycach oraz jeden zastęp z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Na miejscu potwierdzono zgłoszenie. Strażacy przy użyciu gaśnicy proszkowej oraz sita kominowego ugasili pożar w przewodzie kominowym. Dalsze działania strażaków polegały na kontrolowaniu temperatury przewodu kominowego oraz sprawdzeniu budynku na obecność tlenku węgla. 4 grudnia około godziny 5 rano otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze budynku w miejscowości Branice przy ulicy Głównej. Na miejsce zadysponowano jeden zastęp z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Głubczycach oraz jeden zastęp z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Branicach. Strażacy po przybyciu na miejsce zastali pożar budynku, a dokładniej pożar w pomieszczeniu kotłowni oraz pożar dachu. Strażacy podali jeden prąd wody gaśniczy w natarciu na palącą się kotłownię oraz zmuszeni byli przeprowadzić częściową rozbiórkę dachu w celu całkowitego ugaszenia pożaru. Dalsze działania strażaków polegały na przewietrzeniu wszystkich pomieszczeń oraz monitorowaniu temperatury konstrukcji budynku przy użyciu kamery termowizyjnej. Dziękuję Państwu, są to wszystkie informacje.